Sponsorem jest sklep komputerowy Lechkom, ulica Konery dziewięć w Lubaczowie, dostawca kas i drukarek fiskalnych w powiecie lubaczowskim. Zapewnia kompleksową obsługę, oferuje sprzedaż drukarek i kas fiskalnych wraz z oprogramowaniem, a także szkolenia z obsługi oraz przeglądy ustawowe, serwis gwarancyjny i pogwarancyjny.
Ania, co ty wyprawiasz?
Pomyślałam, że nauczę budować się domek z książek. Martynka się ucieszy, a i tak mało kto je wypożycza.
Wzięłabyś się za jakąś konkretną pracę. Jest tyle bibliotecznej roboty do zrobienia.
Przecież ubytkowanie już zrobiłyśmy.
A co ty myślisz, że ubytkowanie to wszystko?
Gosia, zachowujesz się gorzej niż dyrektorka. Zobacz, ona nawet nie słyszy, o czym my rozmawiamy.
Aniu, przepraszam, ale to, że jest kwarantanna i koronawirus, to nie znaczy, że biblioteka nie dba o swoich czytelników, że zostawiła ich na pastwę losu i że biblioteka w ogóle nie wypożycza książek. Gosia, ty w poniedziałek, środę i piątek przejdziesz na zdalną pracę, ja będę wrzucała materiały na serwer, a ty zamieszczała je na naszym fanpage'u Biblioteka w kwarantannie i Zacisze Pisarzy. Ty, Aniu, bierzesz to do dwudziestego czwartego maja, tą opiekę nad dzieckiem?
Tak, pani dyrektor.
Pani Bożenka bierze właśnie zaległy urlop, więc ja i Malwina będziemy wypożyczały książki.
E, ale pani dyrektor, a pani chyba o czymś zapomniała.
Ale o czym niby?
Dzisiaj jest Dzień Bibliotekarza.
Zapomniałam. Ta epidemia zabrała nam rzeczywistość sprzed choroby. To nie będę pracowała, świętuję.
Pozwoli pani, że ja też.
I ja też.
No to świętujemy.
Pozostaje nam tylko mała czarna, wypita w bezpiecznej odległości i życzenia. Nie, życzenia dla wszystkich bibliotekarzy od bibliotekarzy Miejskiej Biblioteki Publicznej w Cieszanowie.
Życzymy przede wszystkim spełnienia bibliotecznych marzeń, czyli środków i możliwości na zakup nowości.
Większej liczby czytelników, bo oni są ambasadorami książki.
Aby praca, która służy naszemu wspólnemu dobru, przynosiła nieustanną satysfakcję i zadowolenie.
Ciekawych pomysłów na projekty związane z krzewieniem kultury, bo od nich zależy nasza przyszłość.